Teraz trzeba płacić, no ale jeśli takie są wymogi, no to nie ma innej rady.
Opłaty za parking są tak niskie, 50 groszy za godzinę, że uważam, że to nie jest jakaś wysoka opłata.
Po raz pierwszy dzisiaj skorzystałem z tego biletu i żadnych problemów nie było. Po prostu trzeba włożyć bilecik, tam wszystko elegancko pisze, rzucić monetę i bilet wyskakuje i to wszystko.
Wydaje mi się, że w innych miastach polskich to samo jest zrobione i kierowcy są zadowoleni. I nie ma naciągaczy oraz ludzi, którzy z porządnych ludzi robią frajerów.
Często jak człowiek chciał przyjechać i zrobić jakieś zakupy szybkie i tak dalej, to był cały parking zajęty, bo parkowała cała masa samochodów przyjezdnych, zostawiali ludzie samochody.
To jest naturalna konsekwencja tego, że wszyscy ludzie tam zjeżdżali i parkowali dzień w dzień.
To sklep powinien ponosić koszty parkowania, a nie i tak zarabiają na klientach.
Z drugiej strony o tyle to jest źle, że to był jeden darmowy parking w centrum.
Myślę, że jakaś pierwsza do 2 godzin powinna być darmowa, a później powinniśmy dopiero dopłacać. Fakt, że dla kobiet 2 godziny na zakupy to też jest mało, no ale zawsze.
Dla innych kierowców, którzy przyjeżdżają tutaj nawet z innych miast, tak jak ja przyjechałem z Białegostoku, to no, nie ma żadnych kłopotów.
Tak to przynajmniej można utrzymać ten parking w czystości, czy rozbudować kiedyś.